Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Gołąbkowo. A dzisiaj pokażę Wam młode gołębi pawików i garłacza. Ale na chwilę przejdziemy do garłaczy, ponieważ Wam muszę coś powiedzieć. Więc jak wiecie, ta para miała dwa jajka. Oczywiście jedno nadgniotła, a to drugie zabrałem pod pawiki i właśnie się wylęgło. Znaczy garłacze są to takie gołębie niedobre na lęgi, także nie polecam ich tak za bardzo, znaczy inny garłacz nie wiem, ale ta para u mnie jest taka, że jajka tłucze, a jak się coś wykluje, to nie karmi. A teraz przechodzimy z powrotem do pawików. jedenastego czerwca wykluły się właśnie te wszystkie trzy gołębie. Zaraz wam je pokażę. Tak się prezentują. Wyjąłem ich niedawno z gniazda. I teraz wam je pokażę na mojej ręce, jak wyglądają. Pierwszy gołąbek, garłacz, biały dzióbek, obrośnięte nóżki, wiek trzy dni. Bardzo ładny jest, najstarszy z tych, z tych trojaczów, można powiedzieć, z tej całej trójki. Więc przechodzimy do następnych. Kolejnym gołąbkiem jest gołąb pawik. Wiek trzy dni. Nóżek nie ma obrośniętych, dzióbek ma ciemno, jasny taki. Prawdopodobnie może być to siwy, czyli taki jak matka. Tak mi się wydaje. Tak bardzo ma nogi podobne też, także zobaczymy, jak będzie miał pałki. Więc przechodzimy do ostatniego już gołąbka.